Cześć, siemanko, w dzisiejszym odcinku gramy w Lola. Dzisiaj jest ze mną.
Gendor.pl.
Co jeszcze? No i idziemy do gry. Znaczy idziemy do gry. Zapraszam na jego kanał, tam się pojawi druga gra z Lola. Jeśli wam się to podoba, zostawcie suba, lajka i dzwona, to on szybko. I co jeszcze? Dobra. Kogo bierzesz?
Ja biorę go. Zatwierdź. On jest dobry.
Tego.
No, on jest dobry.
Ja się zastanawiam nad... Dobra, ja już mam. Dobra. I teraz na odcinku Zero Rage musi być. <laughs> Dobra. Przybliżę się o tak o bardziej. Żeby ci było lepiej słuchać. No to ty opowiedz o swoim kanale, na którym wrzucasz TikToki. <clears throat> No.
Jeden TikTok.
No dobra. No musisz coś powiedzieć. Zachęcić ich, nie?
Nagrywam. Nagrałem dopiero dwa odcinki. Wejdzie kolejny gdzieś około dzisiaj albo jutro, też z ligi. Albo później. Tak za 3-4 godziny.
Nie no, co ty. Musisz jeszcze to zmontować. Jeżeli ja chcę to zmontować. Miniaturkę zrobić, stary, jak tak, o, ciężko, zaczyna się. Dobra.
Dobra.
Dobra, ja idę... Nie wiem w sumie gdzie. Dobra, idę w środek. Tak, klasycznie. Dobra. To co tam u ciebie? Bo no, to będzie odcinek, gdzie gadamy w sumie sami do siebie XD.
No dobrze.
Dobra. No to co?
Dobra, już mam dwóch typów.
Nie, dwóch, no, dobra, ja też mam jednego. Kiedy ma zamiar zacząć nagrywać tak na dłuższą metę? Niż tak, co robisz?
Co tydzień mniej więcej bym wrzucał odcinki. Na razie, a później to bym...
Zrobiłem.
Dobra, ja też chyba... Nie, ucieka, ucieka. No i weszła do...
Boże, dobra, mam chyba swoją mainującą postać, którą będę mainował cały czas.
Szedła do tego.
Super. Jej się ult stary nie kończy. Dobra. No to zaraz będą odcinki z ligi, tylko że na komputer. He. O, dobra, dobra.
Zimna stal i cel to wszystko, czego potrzebuję.
Nie, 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 nie. Dobra, gonię, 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 gonię. Nie, no ale że wlazłem w tureta. Dobra. <laughs> Bo się skupiliśmy. Dobra, co? Trzeba wrócić do nagrywania. Bo kiedy ja wrzuciłem ten odcinek ostatni raz?
Tak wielu wrogów,
Jezu, nie wiem. Dobre 2 miesiące na pewno temu. Więc trzeba wrócić do nagrywania. Gendor wraca do nagrywania, trzeba mu zrobić jeszcze... Jak ci trzeba awatar jakiś zrobić? Jak to awatara żadnego nie masz. Masz G. No to po tym odcinku, Bartek, trzeba ci się zająć awatarem.
Okej.
Nie, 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 nie. Dobra. Mów coś, bo tak cicho i tutaj wiesz.
Ja idę do bazy ten ulepszyć się.
O. I ze mną środek tam jest aż. Nie, dobra. Czy w ogóle prawo ktoś idzie? Jest ktoś prawo? Nie wiem, czy jest prawo. Dobra, trzeba wrócić do nagrywania. Totalnie. Jakby, czemu nie?
Dobra, to na środek idę.
Dobra, ja jestem na środku.
Ta postać ma strasznie dużo HP, jest mocna, mocna. Strasznie mocna.
Okej, mam dwóch typów na środku.
Idę, idę.
Jezu, jak się rzucili wszyscy. Dobra. Jakbym... Ej, co ty na to, żeby zacząć nagrać serię z Minecrafta Survival?
Okej.
Bieg rzeczy.
No, w sumie mogłoby być.
No to by było trzeba szalonego jeszcze wziąć. Bo on by walnął focha, że gramy sami bez niego.
No, dobry pomysł.
No bo wiesz, czemu nie? No co ta postać jakoś medytuje? Co ona robi? WTF. Jakby... Moja postać sobie normalnie, nie wiem, sama chodzi, rozumiesz to? Dobra, dostał. A, że milion pingu?
Znaleźć przyjaciół.
No to przez ping. Ci też ping każe?
Ja mam 52 na razie. Mam 182 teraz.
Mogę tak przez cały dzień.
No jak on jeszcze żyje? Padł się.
Zimna stal i cel to wszystko, czego potrzebuję.
Dobra, dostał. Za typa ubiłem taką.
Pojawił się smok. Trzeba było
<laughs>
Wszyscy umrą. Ja tylko przyspieszam bieg rzeczy.
Dobra, gonię. Chyba cię widziałem.
Przeciwnik pokonany. Nie jestem tutaj, by znaleźć przyjaciół.
Dobra, ja się ulepszę trochę.
A co zrobiłeś?
Ulepszyłem się i ten na...
O, nasz bije tego smoka. Znaczy tego... No to coś. Tego dużego smoka.
Wszyscy umrą. Ja tylko przyspieszam bieg rzeczy.
Dobra.
O, dobrze, zrobiliśmy smoka.
Dobra, ja muszę sobie to ulepszyć.
Który masz level?
Ja mam teraz szósty.
Dobra.
Dobra, muszę uciekać.
Chłop ma tu 8 level u nich.
No nie mam tylko siódme, ósme. Zauważyłem, że wszyscy... Chyba prawie wszyscy tutaj mają takie levele. Dobra, jeden.
Dobra, zaraz ją rozwalę. Maloła.
Ja niszczę tureta. Czy staram się niszczyć? Dobra, pora uciekać.
Ale że chłop mi killa zabrał. Jaki chłop.
Dobra, Master Yi do mnie idzie. Tylko że chłop nie ma podjazdu. No weź wyjdź z tego tureta, bo inaczej ci nie mogę zabić, kolego. Przyjacielu mój. XD, przyjacielu. Dobra. Brawl Stars Bartek nigdy nie nagramy. Czekaj, bo Bartek tam wbił do pokoju KGW. Dobra. No i to jakiś walony ninja.
Możemy w Minecrafta w następnym odcinku się postarać zagrać. Jakiś survival.
No w sumie to jest duży pomysł. Bo... Czemu nie? Dobra. Trzeba pamiętać.
Jest dobra, ale stal jest lepsza.
Dobra. Jestem w bazie.
Zimna stal i cel to wszystko, czego potrzebuję.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Dżungla? No to jesteś środek. Tak, to jesteś środek.
No i dupa. Dobrze.
Nice. Nice, dobra, to zgiń. Prosto na tureta im idziemy.
Ej, bo ona mnie jakoś przyciąga.
Dobra, jesteśmy po małej przerwie.
Dobrze, zabiłem te wilki.
Wilki?
No te...
A, te. No nie zginąłem. Dobra. Na razie nam dobrze idzie.
No dobrze, dobrze.
Jakie mam staty? Ja mam 1, 3, 4.
Ja mam 1, 2, 3.
<laughs> Okej. Mamy jednego killa więcej. Dobra. To może w następnym odcinku. Musimy coś wymyślić na następny odcinek. Jakby ja chcę zrobić daily, wiem, że to jest głupie, ale przez na przykład tydzień. Jakby daily przez tydzień, ile to jest? To nie jest długo.
No to nie jest długo.
Stary wrócił z piwem. Dobra. O, może stry.
Smok jest, smok jest.
Spoko, ja nie idę na smoka, ja nim niszczę. Potrzebuję małej, nie małej pomocy w sumie na środku.
Okej, to idę.
Z jednym sobie poradzę. O, jesteś?
No.
Dobra.
Dobra, maloła, maloła. Bo ucieka, ucieka, dobra, jest.
Nice.
Jest.
Nice. Dobrze, dzięki.
Dobrze, dobrze.
Dobra, nie mają tureta. Rozwaliłem im tureta. Dobra.
Seryjny zabójca. Wieża stracona. Sama wybrałam swoją ścieżkę.
Ja im idę do Nexusa już powoli. Patrz.
O, no, jesteś blisko, dobra, to ja idę do ciebie. Idę ci pomóc.
Okej, muszę...
Wszyscy umrą. Ja tylko
Już biegnę. Dawaj.
Dobra, czekaj.
Myślisz?
Poczekaj 9 sekund, żeby ją zaatakować.
Dobra, ja cofam.
Tak, żeby ona, wiesz, podleciała i będzie spowolniona. Dobra.
Dobra, ja cofam po prostu.
Dobra, pomagaj, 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 bo ja już się w nią wbiłem strasznie i kolejny typ przyszedł. Więc... Dobra już. Już nie ma co, jest ich tam czwórka jest.
Tu.
Odporność na magię ja wezmę, bo oni tam...
Dobra, ja wezmę 200 zdrowia, bo szczerze zdrowia mam mało. Dobra, ja idę znowu środek.
Tu.
Bo na środku z czterech typa i niszczą właśnie nam powoli tureta.
Dobra, mam lewą stronę strasznie dobrą.
Ok.
To ja idę im z lewej strony pomóc i dojdziemy tam do tureta. Bo oni tam mają obitą tą wieżyczkę. Albo z prawej strony by było lepiej, ale z lewej pójdę.
Mogłem cię zaprosić na środek? Do tańca?
Mogę... Dobra, to mogę iść.
Dobra, jeden zabity. Drugi zabity. Kolejny ten zniszczony.
O, dobrze. Dobra, jestem.
Uciekaj, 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 bo nam miniony się kończą.
Aha, no. Ja już dostałem.
A tu masz dużo HP, więc...
No wiem. Uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy. Ja uciekam, ja.
Zginąłem. Dobra, no to uciekaj. No co, wbij się, wbij się. Obij po prostu. Dostaniesz może trochę levela. Dobra, 24 sekundy. Środek mamy bardzo OP obity. Które oni mają w ogóle levela?
Nie wiem. Ja daję to na obrażenia krytyczne. To by było dobre.
Ja się chyba raszuję środek.
No, chodźmy na lewo w dwójkę.
No ale... Aha, no w sumie tak. Lewo i prawo.
No, w prawą.
I środek nam obijałem.
No to trudno.
Zaraz będę u Nexusa O. Do tanku.
Ta postać jakby była szybsza, to by była bardzo dobra.
Masz bardzo OP. Masz tak OP. Patrz.
Aha.
I to zadaje prawie pół HP, nie?
No, to grubo. Dobra.
Dobra. Ty, my mamy prawo obite, oni nam prawo idą.
Ej, no bez kitu.
Wracamy, czy...
Nie już trudno, najwyżej przegrałem.
No stary, na odcinku trzeba wygrać.
No wiem. No i wygrałem, postarałem się.
Pa, Nexus, Nexus! Bi, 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 bi!
Dobra, ich wszystkich rzuciłem w powietrze. Ja będę się z nim bawił.
Zginąłem. A, mają Nexusa obitego.
Strasznie.
Dobrze. Już mamy dojście do Nexusa.
Obrona. Ja sobie coś z obrony kupię.
Oni smoka zabili, bo mają boosta na minionach.
Ja sobie zdrowie zamówię. Ekwipunek.
Zamówię sobie zdrowie.
Ale nice. Tylko że oni mają właśnie... Barona zabili.
Dobra, ja prędkość sobie kupiłem, żeby być szybszy. A z niepotrzebnych co ja to mam? Dobra, jestem mniej więcej...
Ja idę prawo, bo chodź na prawo, Bartek. Tam jest dwóch.
W lewo czy w prawo?
Na lewo, dobra, na lewo. Wieża stracona kolejna. Środek nas obijają po prostu. Tu musisz uważać.
Okej. Aha. Dobra, obijasz tam ich, a ja...
No dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, bo ona ucieka. Dobra, mam ją.
Dobra, ja muszę cofnąć, bo mam loa strasznie. Zabijesz?
Postaram się. Kurde.
Nie, nie, to cofaj. Jest nasz jeden.
Dobrze.
A przynajmniej nas zabije, dobra.
Cały.
Tak wiele wrogów, tak wiele noży.
Dwa trupy, dobra. Ja idę znowu lewo. Jakby prawo trzeba pilnować, wiem, ale lewo, no jakby...
To ja pójdę po prawo, bo tam jest już
O, bo ty jesteś tankiem w sumie, no to nie zginiesz tak łatwo.
No i pójdę na prawo.
Ja tylko przyspieszam bieg rzeczy.
I im dobiję tą wieżyczkę.
Dobra. Ja już mam ostatnie... Dobra. No się zabili barona chyba.
No, zabili, zabili.
Nice. To się przyda mega.
Ja idę na prawo. Dacie tam radę po lewej?
Już mam paru typów. Ale jeden chyba zginie.
Ja tylko przyspieszam bieg rzeczy.
Jeden zginął.
O, dobrze, dobrze.
Dobra, jeden Nexusa chyba. Dobra, ja tu jestem sam, ja nie idę chyba. O, dobra, jest mój jeden. Zabiłem. Tak. Dobra. Obiłem im trochę Nexusa.
Dobra, ja idę z tymi...
Oni mają pół Nexusa, stary. To jest na dwie osoby na prawie, nie wiem, 5 sekund? Dosłownie na 5 sekund.
Ej, bo chłop tu jest. Dobra, robię go.
A to on ma 15 level, musisz na niego uważać. O nie, to jest 14. To spadł? Da się spaść? Widziałem go w 14, 15.
Właśnie to tylko mówiłem, że ten... Użył wszystkie ulty i ucieka.
Kurde! Spowolnił mnie. Kurde.
Zginąłeś. Ja idę zobaczyć Master i G. Dobra, ja się rozpaliłem. Patrz teraz, o, weźmy przerwę. Many. Tu jestem? Nie, tu jestem.
To ja będę szedł w lewo.
No jakby lewo przytryhardujemy, mamy wina.
Jestem tutaj, by znaleźć przyjaciół.
A pok, bo mamy prawie 20 minut filmu. Chciałbym się wyrobić do tych 20 minut.
To musimy, okej.
Bo pan będzie długo się renderował, że do montażu i reszta. Dobra.
Stal i cel to wszystko, czego potrzebuję.
Dobra, biłem go trochę. A nasz to dobrze? Nie, nie. Jeden typ, jakby tam był jeszcze. Musimy w trójkę. Poczekaj, Bartek. Nie ma co. Bo weź sobie na dżunglę po exp, żebyś miał 14. Bo jak będziesz, wiesz, 15 będziesz miał, to jesteś już za OP, szczerze.
Okej.
Ja mam 25 sekund jeszcze. A ty masz tanka, więc długo będziesz żył. Więc nawet jak ja zginę, to jak ich obiję mocno, no to jest OP rzecz.
No wiem, wiem.
Zobacz, oni nic nie zadają. Jest baron? Nie ma barona, dobra. Chciałem zobaczyć, czy barona iść będziemy zabić. Dobra, dawaj, możemy iść już powoli.
To już mogę iść, okej.
Tam. To pewnie cię dogonię tam gdzieś.
Tutaj, by znaleźć przyjaciół.
Idzie ta, wiesz, ta jedna.
Okej, to ja będę kampił w krzakach i ten. W dwójkę idą. Ja kampię w krzakach.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj na nas.
Wy nie wchodźcie w krzaki, ja ten.
Ok. No to jak będziemy... Dobra, dawaj, wychodź. Chodź. Idziemy w trójkę.
Pojawił się starszy smok.
Mam go?
Wiesz, ja jestem wolnym.
Nie wiem, ale ich tam trochę obiłem.
Dobra, nie warto na razie. Zniszczymy im te miniony i idziemy dalej.
Miniony. Dobra.
W sensie, jak oni nam nic nie robią, to możemy iść dalej.
No w sumie oni dosłownie nam nic nie robią. O nie, ulepszyli mi te.
O nie.
Dobra, wbijam się w ich wszystkich.
Nie wiem, czy to był mądry pomysł.
Kurde! Ja nie mogę. Dobra.
Właśnie dlatego mówiłem, że...
Włączyła mi się ta. Ale mają loła. A w sumie...
Mają loła!
<laughs>
Chłop co powiedział, jak mnie goni pięciu typa. Nie, no Bartek.
No nie.
Dobra, i widzimy się, jak się już narodzę. Dobra, już zaraz się pojawiam.
Tak wielu wrogów, tak wiele noży.
Ej, może to sprzedam.
Co?
To.
Nie wiem, jak chcesz, dawaj. Dawaj, Bartek, szybko.
Sprzedaj i... Wampiryzm fizyczny chyba kupię.
Mhm. Bo to tam dobiera HP jak... Środek.
Okej. Już idę, poczekaj.
Środek nas ubijałem mocno.
Kupiłem to.
Ja idę środek.
Dobra, u nas jest typ. Ten tank. Ja już mam 14 level, więc...
Trzeba było uciekać.
Zostawiłem go tam. Idę do was. Gdzie wy jesteście?
Nie wiem. <laughs> Ja żyję, żyję.
Żyjesz?
Właśnie zabiłem jakiegoś tego giganta.
Wiele noży.
O, tu są.
Dobra, ja idę im plecy zrobimy.
Chodź, dawaj, dawaj im na tego.
Plecy!
Aha, nie przeczytam, nie przypuszczam minionów XD.
Ej, jak oni... Nie radzę dziwni. Oni rozwalali... No i lol, giniesz.
Jeden zginął.
C? O, Pogu.
Dobra. Nas jeden zabił.
Dobrze.
Dobra, widzimy się, jak już się pojawiam na swoje. Dobra, już się zaraz pojawiam. 3, 2, 1, dobra.
Ja bym poszedł środkiem.
No w sumie byśmy mogli im rozwalić turetę, bo oni mają low tureta na środku.
Są oni na środku, więc chodźmy w lewo.
Trzeba zobaczyć, czy Baron. Jeżeli Baron żyje, idziemy na Barona, stary.
Wszyscy umrą. Ja tylko przyspieszam bieg rzeczy. Czaisz już, o co mi chodzi?
Zaraz będziemy obok niego. U, ile minionów naszych. Nie.
Tutaj, by znaleźć przyjaciół.
Oni zabili Barona.
Sojusznik pokonany.
Nie, nie idź, nie idź. Bartek. Dawaj, bijemy, bijemy, bijemy. Let's go.
Jest, dobrze.
<sighs> Victory.
Dobrze.
Dobra, widzimy się pewnie w następnym odcinku u Bartka, u Gendora. Zapraszam do niego na odcinek. I co? Chcesz się pożegnać jakoś?
Siema widzowie, do zobaczenia. Zostawcie komentarz, napiszcie, co wam się najbardziej podobało. No i pa pa.
A co muszę napisać, żeby dać im serduszko?
Napiszcie dobra gra.
Gendor.pl. Gendor.
Gendor.pl.
Gendor, dobra. To jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie suba, lajka, dzwona, siema.